A powiedz mi, wy mieszkacie razem?
Tak.
To jest ojciec twoich dzieci? Albo któregoś z dziecka?
Dziecka. Tak.
Mhm. A unormowanie prawne jakieś masz z nim? Jakby mi się coś jemu stało, na przykład teraz. Tfu, tfu.
Mhm.
Zakładajmy najgorszą sytuację, bo dla mnie to był bardzo mocny argument dla mojego męża obecnego.
Mhm.
Jest wypadek.
Tak.
Tracisz przytomność, nie masz świadomości, trafiasz do szpitala. I ja nie mogę zrobić nic.
A dlaczego?
No co mogę zrobić, powiedz mi? Nie, jestem tylko partnerką.
A to nie szkodzi. Co generalnie <laughs> ja tutaj z moim partnerem mamy tak wszystko uregulowane, że w momencie jak gdziekolwiek się leczymy, to podajemy siebie jako osobę do kontaktu.
No co mogę? Co macie uregulowane?
I tutaj do dokumentacji medycznej.
Jak się leczycie w przychodni, ale w każdym szpitalu czy w każdej karetce masz to, nie wiem, nawet notarialne pełnomocnictwo? Nie masz.
To jest prawda.
I to jest argument taki, ponieważ
Nie, ale
Jeżeli na przykład twój partner jest w Katowicach, a ty jesteś w Lublinie i jednemu z was coś się stanie, to ty niestety nie możesz uzyskać żadnej informacji.
tak, tak,
Nie możesz i nie masz prawa do tego, żeby nawet go odwiedzić, bo informacje udzielane są tylko rodzinie. I to jest koronny argument w przypadku wzięcia ślubu przez partnerów, zwłaszcza doświadczonych.
tak,
No bo nie mówimy tutaj o tej fantazji z białą sukienką.
tak.
Myślałaś kiedyś o tym?
generalnie tak.
No tak, ale wiesz,
Nie jest to...
Nie jesteś jak, tak,
jakbyś była jego żoną w sposób sformalizowany, to wtedy masz prawo. Od razu jesteś pierwsza w kolejności do informowania.
tak.
Czy ja zasiałam jakieś ziarno niepewności w twojej głowie? Nie?
Generalnie nie.
Mhm.
Nie, nawet to nie przekonuje cię.
O sytuacji zdrowotnej chciałam powiedzieć odnośnie właśnie sformalizowanych rzeczy i jak się coś dzieje.
Nie, nie przekonuję.
U mnie była taka sytuacja, ale to już jakby nie, przed rozwodem, ale już z mężem nie mieszkaliśmy. Ja zostałam tu z dzieckiem sama, syn miał wtedy 4 lata. W wieku 6 lat okazało się, że dziecko przewlekle choruje na niedosłuch. Myślicie, że papierek pomógł mi w tym, żeby mąż był ze mną, pomagał przy dziecku? Co więcej, prosiłam o pomoc. Nigdy jej nie uzyskałam.
Beato.
Ale powiem jeszcze inaczej, tutaj jakby troszeczkę inna relacja jest. Ojciec dziecka i jakby pomoc przy chorobie dziecka. Ja mówię o czymś innym.
W kontekście choroby chciałam tu nawiązać, czy czegokolwiek.
Ja mówię, no nie, w kontekście tego, że jesteście partnerami, któreś z was zachoruje, coś się stanie, nie ma świadomości, nie wiem, jest wypadek. Ja już nie mówię o tym najgorszym, że jest na przykład śmierć. Ja na przykład jestem w takiej sytuacji, że miałam zawsze obawy, że kocham tego człowieka, chcę z tym człowiekiem bardzo być, a jak się coś mu stanie, to ja nie zadecyduję nic.